Cześć, witam Was serdecznie na kolejnym odcinku na moim kanale. Jak widzimy, znajdujemy się w kurniku. Kurki e, są jeszcze zamknięte. Zaraz damy im, e, można powiedzieć, śniadanie. No i wypuścimy sobie na polko. Jak widzimy, mają się bardzo dobrze. Czerwone grzebienie. Z tego co wiem, no i co widzę, to większość kurek mam tutaj bardzo zdrowych. Mam chyba jedną takiego, a raczej taką sztukę. To jest troszeczkę taka jakby obolała. Muszę ją e, obejrzeć i zobaczyć, co się, co się z nim dzieje. A tak to poza tym jest wszystko ok. Jak sami widzicie. Gąska tam z tyłu na razie nie podchodzi, ona jest bardziej nieufna. Więc poczekamy sobie e, na dalszy e, rozwój sytuacji. Idziemy sobie przygotować im jedzenie. Jedzonko mamy przygotowane tak naprawdę, bo zawsze wieczorem jest przygotowywane im jedzonko, żeby z rana nie tracić na to czasu. Wiadomo, troszeczkę trzeba im to poruszać. Mam taki specjalny nożyk. Bo wiadomo, przez noc to się wszystko zbije w taką, można powiedzieć, całość. Troszeczkę wody jest tutaj dodane, żeby to powiązało się, wiadomo, ospa, kukurydzy trochę, pszenica, ziemniaczki. No i co? No i powinno im to smakować. Jak widzimy, jest tego dosyć sporo, większe pół wiadra. E, Takich posiłków dostają dwa, dwa dziennie. Wiadomo, w międzyczasie jakaś pszenica do korytek, ale taki z ziemniaczkami to dwa razy dziennie. Jak widzimy, nie mogą się doczekać. Kurki, przesuńcie się troszkę. Sypiemy sobie wam tu. Dobra, mam nadzieję, że nie wyjdą. Gąska coś taka jest. No i widzimy, kogutek też bardzo zdrowy. No tak jak pamiętacie, nieraz te koguty u mnie nie miały się zbyt dobrze. Przesuńcie się, kurki. Macie tu kolejne korytka. Nie miały się zbyt dobrze. Potrafiły, znaczy potrafiły, no zdychały i nie wiem czy, dlaczego. Nie potrafiły się przyzwyczaić. Miałem też takie dwa piękne z ogonami koguty kupione od tam zaufanego sprzedawcy. No ale co mam powiedzieć? Niestety nie przyzwyczaiły się. Jeden zmarł jakoś dwa dni, znaczy dwa dni może nie, ale dwa tygodnie po e, przywiezieniu. Drugi żył troszkę dłużej, ale też to nie trwało zbyt długo. No i jakoś nie mogło się zaadaptować. Ten też na początku był taki nieswój, ale widzę teraz bardzo dobrze się ma. Dolejemy im troszkę wody.
Na polu, jak widzimy, bardzo ładna pogoda. Jedna kurka wyszła na polko przez te wrótka. Ale zaraz wszystkie wypuścimy, będzie mogła sobie nadrobić jedzenie. Kitka, co jest? Kitka też tutaj widzę, czeka na coś. Ekstra. Ona niech się lepiej zajmie. Idź kurka, kurka. Szczurami, bo dalej atakują te szczury tutaj w stajni. Okej. Kurka, wchodź, wchodź sobie, bo ci wszystko zjedzą. O, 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 o. Idź, jarząbiata. Idź, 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 idź. Zamykamy, zamykamy. Idź. O, ładnie. Zaganiona. Zobaczymy sobie, czy z samego rana nie, nie ma jakichś jajeczek. E, tutaj widzimy, wyczyszczone mają z tyłu. Już przez noc troszeczkę zdążyły narobić, ale warunki mają dosyć, dosyć fajne na razie. Wczoraj było wszystko czyszczone. No i co? Jajeczka, jak widzimy, jedno zielone. Tutaj może wam się wydać, że jest dużo więcej jajek, ale zostały zakupione takie wydmuszki. No wiecie, jak to jest, jak jajko jest na gnieździe, to zawsze kura chętniej tam wchodzi i znosi, znosi jajka, nie szuka innych miejsc. Tak wam powiem, że troszkę mnie to niekiedy irytuje, bo jak sobie zapomnę i wchodzę i myślę sobie, że tyle jajek jest, a, a tak naprawdę są same wydmuszki, więc nie jest fajnie. No ale zakupiłem taki, sprawdzam właśnie taki eksperyment, czy to coś daje. Widzimy w każdym gnieździe po jednym jajeczku. Mam nadzieję, że to przez to kurki no, będą tutaj częściej nosić. Nie będą szukały sobie innych gniazd gdzieś w jakichś niedostępnych miejscach. Okej, no to kurki sobie tutaj niech spokojnie jedzą. Ja wychodzę na polko. Pójdziemy sobie do, zobaczyć do gołębi. Też ich nakarmimy. O, tu widzimy, kurka ma jakiś defekt. Wzięła słomę i nie mogła jej zjeść. Okej, ja idę do gołębi, kurki niech sobie tutaj troszkę pojedzą. I wypuścimy je na polko. Widzimy się za chwileczkę. Okej, idziemy sobie do gołębi. Mamy tutaj troszkę wody, żeby im dolać. Nie było jakiegoś wielkiego mrozu w nocy, więc nie powinno im zamarznąć. No widzimy, zapasy jeszcze mają, ale dolejemy im. Bo musieliśmy wymyć następnym razem te pojemniki. I co możemy tutaj zobaczyć? Gołąbki wszystkie e, praktycznie siedzą w tych budach. No nie wiem. Nie wiem, czy teraz są wszystkie, bo jeszcze wczoraj tych osobników było troszeczkę więcej. No w budkach nie siedzą.
Nie wiem, może gdzieś poleciały, nie ma białego, który był na pewno. Nie ma tutaj samiczki, która sobie tutaj gniazdko wiła. Tak wam powiem, że gołąbki zaczęły, e, zaczęły się tam, e, no można powiedzieć, budować gniazda. Nawet znalazłem tutaj na dole koło tej samiczki po prawej stronie jedno jajko, tylko leżało całkiem z boku, było zimne, więc to było takie pierwsze jajko chyba zniesione po zimie. Z tego co y, zauważyłem, to mam tutaj trzy pary. Tam jest jedna, druga i właśnie był ten jeden biały, tylko nie wiem, gdzie on poleciał. Mam nadzieję, że coś go nie zjadło. Zobaczymy sobie później, jeszcze przyjdziemy po południu. No, wylećcie wszystkie. Zobaczymy sobie, czy jakieś jajeczka albo coś się tutaj dzieje. No nic, niestety tutaj nie ma. Tutaj też pusto. Tak jakbym słyszał jakieś piszczenie w tych budach. No ale chyba to nie są jakieś mociki, no. Chciałbym bardzo, ale, ale chyba jeszcze trochę za wcześnie. Jeszcze mrozy na polu dosyć sporawe. O, Kitka, co ty robisz? Dopiero byłaś w stajni już tutaj? Ale nic, pilnujcie, pilnujcie tutaj. Ech, pszenicy i zboża przed, przed gryzoniami. Weźmiemy sobie tutaj, nałożymy im troszeczkę pszenicy. Mają tam na klatce, ale, ale dołożymy im. No, kotki chyba będą się chciały pobawić. Okej, to im powinno na razie starczyć. Tak jak mówię, przyjdziemy sobie później do nich zobaczyć. Bo, bo nie wiem właśnie, gdzie jest ten biały, co tutaj był. Mam nadzieję, że nic mu nie jest. No i pojawi się z powrotem w gołębniku. No jak widzimy, tutaj za wiele nic się nie zmieniło. No zim, zima. No i przez to taki okres przejściowy, no. Nie mam czasu, kiedy coś tutaj porobić. Yy, obiecałem te dwie parki, no ale dalej coś nie wychodzi. No i nie mam się jak zebrać po nie, żeby po nie jechać, przygotować to wszystko i... Ale obiecuję, że to niebawem się wydarzy. I co? Idziemy sobie puścić kurki. No i zobaczymy. Właśnie pokażę wam jeszcze, znaczy opowiem wam o bojlerce, która ostatnio była ranna, ale niestety nie przetrwała. No ale to za chwilę. Widzimy się przy otwieraniu kurnika. Okej, i wypuszczamy kurki.
Przechodzi dalej, żeby kamerki nie wywalić. Okej, weźmiemy już komóreczkę, bo widzę, zaczęły się nią interesować, chciały dziobać. No to jest właśnie ta kurka, która wam mówiłem, że jest taka osłabiona. Ona ma jakieś chyba grzybice na nogach, muszę dokładnie to zbadać. Ta ma normalne nóżki, a ta ma jakieś takie skostniałe, zgrubiałe. Zobaczymy, co to jest. No i co, kurki już na polku. Niech sobie tutaj chodzą. Wejdziemy sobie jeszcze na chwileczkę do stajni. Tak jak wam mówiłem, kurki już praktycznie wszystkie wyszły. Bojlerki już tutaj nie ma. Niestety. O, jajeczko sobie tu położyłem. Niestety. Ym, okazało się to, co, czego się spodziewałem. Wszystkiego, wszystkiemu winne były inne kury. A chyba najbardziej gęś. Ponieważ... O, gołąbki zleciały. Coś się wystraszyło? Jakiś jaszcząb? Chyba nie. O, tutaj jedna kurka sobie chodzi. Ponieważ e, wypuści- zagoiło się bojlerce wszystko i wypuściłem ją z powrotem do kurek. No i na początku wszystko było fajnie, nic się nie działo. No ale tak jak zwykle po nocy była jeszcze bardziej podziałana. No i niestety nie dało się nic z tym zrobić. I trzeba było, no i trzeba było niestety skrócić jej <laughs> cierpienia. Myślałem, że to naprawdę był jakiś atak jakiegoś e, jastrzębia, może pies ją poharatał, ale nie, to musiały kurki ją niemiłosiernie podziałać. Drugi raz to samo. Jeszcze skrzydło jej troszkę obdziebały i więc nie było sensu ją trzymać dłużej w takich cierpieniach. A też nie wiedziałem, czy jej się to zagoi i, i niestety trzeba było, no trzeba było ją, jak to, jak to delikatnie ująć, e, no wysłać do, można powiedzieć, do nieba. Okej. No i tak, bojlerki nie ma już z nami na hodowli, więc jak to na pewno będzie w kwietniu czy w maju, trzeba będzie jecha-, trzeba będzie jechać zakupić e, całe stado młodziutkich bojlerków. Pewnie z trzydzieści sztuk jak co roku. No i zobaczymy, jak to będzie. Okej. Kurki sobie chodzą. E, przyjdziemy sobie za chwileczkę, znaczy za chwileczkę po obiedzie, zobaczymy jak tam z jajkami, jak poznosiły. I zobaczymy sobie, czy te gołąbki pozlatywały, bo Bo no, brakuje kilku sztuk. Mam nadzieję, że nocowały tylko gdzie indziej. Chociaż ostatnimi czasy się to nie zdarzało. Wszystkie nocowały tutaj. No zobaczymy. No to co? Widzimy się za chwileczkę. E, e, jak kurki sobie już troszeczkę pochodzą, poznoszą jajeczka. Zobaczymy sobie, ile tych jajeczek jest. No i czy gołąbki wrócą. Widzimy się później. Okej, jesteśmy z powrotem w kurniku. Zobaczymy sobie na jajeczka, jak się tutaj kurki rozniosły. Tutaj widzimy dwa. No jak wiecie, tutaj są po jednym w gnieździe tym, tym sztucznym. Tu jedno, to trzy. Cz- o, o Jezusko. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. No i tu widzimy jeszcze kurka siedzi, nie będziemy jej straszyć, niech sobie na spokojnie zniesie. No i co, na razie tutaj widzę siedem jajek. Do południa wziąłem cztery, to by było jedenaście. Zobaczymy sobie jeszcze na boisku, czy coś jest. No i może pod tą kurką coś jest, zobaczymy. Więc tak. Na chwilę obecną jest tutaj cztery, sześć, siedem jajek plus cztery ranne to jest jedenaście. Nie wiadomo, co tam pod kurką. Dam pod filmikiem znać, czy jest coś więcej. Kitka, jesteś tu z nami? Będziesz pilnować jajek? No chyba nie, nie będzie pilnować. Ok, pójdziemy sobie jeszcze na boisko zobaczyć, czy tam nie ma jakichś jajeczek i widzimy się za chwileczkę. Ok, idziemy sobie na boisko popatrzeć. Mamy taką wytłaczankę troszkę mniejszą, na sześć jajek. Niestety pusta. No i co? Zobaczymy, co tutaj jest. Widzimy u góry jedno jajeczko. Tak jak w stajni, w kurniku tam w stajni są te wydmuszki, tak samo tutaj. No niestety tutaj jest tylko jedno jajeczko, więc jak na razie dzisiaj tylko dwanaście jajek. No i jeszcze kurka siedzi, zobaczymy, co tam pod nią, może coś tam więcej jest. Dam znać pod filmikiem. No tak przeważnie ostatnio znoszą piętnaście, siedemnaście jajek. Nie jest źle, jest duża poprawa po tych zimowych niesieniach. No i co, idziemy sobie zobaczyć, czy gołąbki powróciły i widzimy się w gołębniku. Okej, przez to, że jest dzisiaj bardzo słonecznie i w miarę ciepło, robi się straszne błoto tutaj pod stajnią, więc muszę jakoś boczkiem się przekradać. Widzimy, cała wataha za mną pod-, podąża. Zobaczymy sobie na te gołąbki, czy wróciły, mam nadzieję. O, jest coś ich więcej na pewno. Bardzo fajnie. Tutaj też zauważyłem, przesiaduje tam. Widzimy parka.
Będę musiał tam zajrzeć w tygodniu jakoś, czy są jakieś jajeczka. No i co? Widzimy, tam jest ten z białą główką gołąbek, wrócił na szczęście. Ta sobie tu gniazdko wije. Więc nieźle. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć tutaj gołąbków, dwa na dachu to jest dwanaście. Nie wiem, czy to są wszystkie już gołąbki, bo ostatnio miałem ich piętnaście. Jak liczyłem. Nie wiem, czy gdzieś poleciały, czy znowu coś zjadło, zobaczymy. Mam nadzieję, że robią sobie oblot. No i co? I tutaj też jest właśnie parka. Nie wiem, czy nie złapać właśnie tej parki tutaj do, do klatki wsadzić, żeby sobie jeden miod odchowały. Póki nie mam tych tutaj innych gołąbków. No zobaczymy, to wszystko do przemyślenia. Jak widzimy, ta gołębica w tym pierwszej budce ma dwie, znaczy tipesa i obrączkę. Pewnie jakaś z lotu. Jest już u, jest już u mnie z pół roku, na co najmniej pół roku, więc już chyba się tutaj zadomowiła. Jej nie gonię. Za, można powiedzieć, zaklimatyzowała się tutaj, ma, ma to i dobrze, więc no co zrobię, nie będę jej na siłę wyganiał. Okej, gołąbki to widzimy powróciły. W dzisiejszym filmiku to było na tyle. Jeśli filmik się Wam podobał, dajcie łapkę w górę, subika i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!